Bonjour mes amis, fajnie, że klikaliście. Ja dzisiaj Was zabieram w podróż, jestem dokładnie w Brukseli, w Belgii i przyjechałem tutaj, żeby poznać tajemnicę najlepszych frytek na świecie, czyli oczywiście belgijskie frytki. Oglądajcie dalej. O, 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 o. Doleciałem do Brukseli. Wcześniej jak tutaj przyjechałem, to sprawdzałem w internecie po prostu rankingi najlepszej frytkarni w Brukseli. Proponuję Ci, że będę sprawdzał każdą frytkę i ja będę oceniał, które są najlepsze. To chodźmy. No i pierwsza frytkarnia, bardzo smaczne frytki, odmiana ziemniaków Bintje, bardzo znana, najbardziej popularna. Co jest bardzo ciekawe, że tutaj ziemniaki są krojone od razu na miejscu. Większość frytkarni robią w ogóle z frytki mrożone, ale tutaj są krojone na miejscu, nie są obrane. No i są chrupiące, złote, miękkawe w środku. I ja, ja wziąłem po prostu majonez, który ostatnio uwielbiam, to jest majonez właśnie truflowy. Czyli na dziesięć punktów naprawdę bym dodawał dziewięć. Idziemy dalej. Drugą frytkarnię, której mi zostało polecano, nazywa się Fritland. No chyba musi być dobre frytki, bo zobaczcie, jaka jest kolejka. I zrobimy taką malutką sondę. Dlaczego tutaj ludzie są, dlaczego wybrali właśnie tą frytkarnię. Pourquoi vous avez choisi euh, cette friterie? On, on vous a dit que c'était la meilleure friterie de...
Celle qu'on a trouvée, la seule.
C'est la seule que vous avez trouvée?
Ouais, voilà.
Et
Ah, ok, d'accord.
Ouais.
on voulait trop goûter les frites.
Voilà.
Et, et vous, monsieur, dame?
On est ensemble.
On a bien, on a bien tourné, on a bien tourné, ouais, on a trouvé que ça.
On est ensemble. Ouais.
Mais il y en a une à côté de Mac and Peace. Moi, j'en ai déjà goûté une là-bas. Il paraît qu'elle est très bonne. Enfin, je l'ai goûtée, elle est très très bonne. Là.
Bah, c'est la première fois qu'on vient, on voulait goûter les frites.
On a Ouais.
Voilà.
Nous, nous, on fait un petit reportage sur la frite belge, donc c'est pour ça qu'on se permet. Bah, je vous souhaite des bonnes frites alors.
Oui, ben on a, on a
Ouais, <laughs> merci.
Merci, merci.
bataillé trouvé les frites belges, hein, je vous le
<laughs>
Bon reportage.
dis. Hein.
Ouais, frites. Et vous êtes déjà venus? Elles sont bonnes? C'est les meilleures de Bruxelles?
Euh, je n'ai pas tenté euh, beaucoup d'autres pour, euh, pour dire ça, mais c'est euh,
Les autres? C'est le top, c'est le top. Euh, quatre petites euh, sur place. Et dites-moi, monsieur, vous, vous les faites revenir dans gras de bœuf? Ouais, toujours gras de bœuf? Et c'est de la binche? Binche. Czyli e, pytanie moje, jak się, jest to oczywiste, jak się smażycie na ływowe, pewnie zawsze. A jak się to jest odmiana ziemniaka binche, zawsze. Merci, monsieur. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Mm. Powiem wam, że w sumie bardziej mi smakują nawet te niż poprzednie, dlatego że są bardziej chrupiące. Czyli smażone e, podwójne, zawsze blanszujemy najpierw frytki, czyli temperatura sto czterdzieści stopni na jakieś sześć siedem minut. I później wyciągamy je, podnosimy temperaturę do sto osiemdziesiąt stopni i aż będą takie chrupiące i delikatne. Mm. Grubość jest idealna. Według mnie w tej chwili są po prostu najlepsze. Że ja dałem dziewięć na dziesięć, to mogę powiedzieć, że to jest dziesięć na dziesięć, jak chodzi o jakości frytki belgijskiej. Już trzecia frytkarnia w, w Brukseli, według rankingi, e, które widziałem w internecie, to jest najlepsza. Że mówiłem wcześniej dziesięć na dziesięć, to będzie może teraz dziesięć plus. Euh, on fait un petit sondage pour savoir euh, la meilleure friterie de Bruxelles.
Celle-là.
C'est celle-là. Et pourquoi celle-là?
Euh, bah, parce qu'on vient à chaque fois euh, ici et
Et, et, et qu'est-ce qu'elles elles ont de particulière? Elles sont croustillantes, elles sont bien chaudes?
ouais, elles sont ouais, c'est- elles sont croustillantes, dorées et elles, euh, enfin, elles, elles ont un bon goût.
It's actually uh, the best, I think, in Brussels, and uh, more of most of the tourists comes to it here. So I think it's
And then, and why for you? Because it's crispy, uh, it's long French fry?
it's a special. <laughs> It's a special.
Czyli e, warto, warto tutaj stać, e, bo według ludzi, którzy już tutaj jedli, to oni po prostu wrócili tutaj, bo są najlepsze frytki e, i biorąc pod uwagę, że oni próbowali kilka frytkarni już w Brukseli, to myślę, że warto stać w ten, tą dużą kolejkę. Et on, on fait le ranking de la meilleure frite euh, bruxelloise et on dit que c'est la vôtre.
C'est la meilleure.
Ouais, et pourquoi? Et pourquoi c'est la meilleure?
Parce qu'on les, on les pré, on les épluche à la main.
Ouais.
Tout est à la main ici, hein.
Ok, d'accord.
Pré-cuit dans de la graisse de bœuf, cuit dans de la graisse de bœuf.
Ouais.
Et après, on a deux cuissons.
Ok, et deux cuissons? Et c'est de la binche?
Ouais.
C'est de la binche?
Ouais, de la patate belge.
Jego sekret podzielił się, to zamiast właśnie dodawać sól, to on ma tutaj mieszanki przypraw, papryka, kurkuma, curry i sól do tego. Ja po pierwsze uwielbiam ludzi, którzy się dzielą w ogóle, e, no nie mają tajemnicy do ich produktu. Super miły człowiek, od razu powiedział po prostu, jak on je smaży, z jakim tłuszczem on je smaży, jaki to jest rodzaj ziemniaka, to nie było żadna tajemnica. I on pierwszy raz podawał mi właśnie tą mieszankę przypraw, której mówi, że jest zdecydowanie lepiej niż sól. Um, widać po kolorze, są naprawdę e, e, bardzo dobrze podsmażone. Mm. Mm. Są chrupiące i jak widzicie w środku takie miękkawe. Mm, bardzo dobre. Poprzednie dałem dziesięć na dziesięć, a tych są dla mnie najlepsze, w związku z tym dodaję dziesięć plus. Powiem wam, że tyle po prostu zjadłem frytki, tyle soli przejmowałem, że już jest czas coś dobrego się napić.
Belgia nie słynie tylko z frytkami, słynie też z niesamowite piwa. Jestem naprzeciwko browar Saint Bernardus, gdzie czeka na mnie Peter i Marcina i opowiedzą mi wszystko na temat belgijskiego piwa.
You're here at the new brew hall at Saint Bernardus Brewery. It's been uh, working since two thousand fourteen. Um, and uh, we brew up to uh, fifty-two thousand hectoliters per year now.
A w skrócie teraz, Peter, możesz mi opisać właśnie historię belgijskiego piwa i co to jest za specyficzność? Co to jest belgijskie piwo?
I think it's fair to claim that Belgium was the originator of all the, the beers that we know in the world right now, because uh, all the um, Trappist monasteries that were here in, uh, in, uh, in Belgium, they were like the, the originators, the instigators for all the beer styles that we know right now, like uh, the single, the, the double, the triple or the quadruple beers. They all have started somewhere throughout the history in Belgium.
Mhm.
Those uh, monks, they were keen on experimenting with, uh, with beers. Uh, so they started with a single beer, and then uh, they thought, oh, maybe if I use the, sa- the, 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 the amount of malt two times, I can maybe create another beer.
Mhm.
Uh, and then uh, they, instead of, of placing one X on a wooden barrel, they placed two X's on a, on a wooden barrel, and then they had a double beer.
two X.
That was a brown beer.
Okej.
Uh, and then a little bit, little bit later on, they thought, well, maybe we can make another beer. And uh, they made a triple beer. That is not three times the amount of malt, but more malt than a, than a double beer. And so they uh, placed three X's on, a, on, on their wooden barrels. And uh, the more X's you, you got on the, on, on the barrel, the more uh, malt, the more sugar, and the more alcohol you, you got on the beers. And uh, you can guess, uh, the richer you were at that time, uh, the more rights you had to, to use or to, to drink the beer with more X's. What makes Belgium really unique is that you have all those type of fermentations um, in a, on a really small piece of land.
Mhm.
Mm-hmm. And all those styles together uh, in Belgium, that what makes uh, Belgium such a unique place uh, as a beer uh, country.
Peter, ja wiem, że Marcin czeka na nas na górze w barze, to i ma niespodziankę i dla ciebie, i dla mnie. Może pójdziemy do niego teraz?
Okay, let's go.
To idziemy. Ale którędy?
Yes.
Tędy? Po tyle frytki, co spróbowałem dzisiaj, mam tyle soli w ogóle, jest to czas, żeby próbować jakiegoś dobrego piwa. Marcin, co ty nam opowiesz dzisiaj?
Jak widzisz, zabrałem ze sobą troszkę piwa z Polski.
Okej.
E, podejścia do belgijskich styli, konkretnie do tripla i quadrupla, warzone w browarze Fortuna.
Aha.
No i ponieważ jesteśmy w miejscu, gdzie te piwa warzy się od lat i warzy się je na świetnym światowym poziomie, no to chciałem skorzystać z okazji, żeby sprawdzić, jak sobie dadzą radę.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że zrobiłem tyle kilometrów, jestem w Belgii i spróbuję polskie piwa, ale zrobione po belgijsku.
Dokładnie. I w dodatku spróbujemy je z Peterem z browaru San Bernardus, żeby powiedział, czy te piwa są na tyle belgijskie, mają na tyle charakteru, żeby dało się porównać z piwami belgijskimi.
Tak.
Peter, czy jesteś gotowy na degustację?
Pewnie.
Okej, zaczynamy od Komesa potrójnego, czyli podejścia do belgijskiego tripla.
Mhm.
E, na zdrowie, panowie.
Santé?
Santé.
Santé.
Więc Peter, co sądzisz na temat tego podejścia do belgijskiego stylu?
Concerning the color, it's really like a, a golden, uh, a really golden uh, triple, and uh, I think um, the, the, the floral the floral notes are really um, are really good. Uh, I think you can perfectly put them uh, between uh, the other Belgian triples like uh, a Saint Bernardus triple or Westmalle triple.
A ja ci powiem, że jakbyś mi serwował to w ciemno tutaj, to bym uwierzył, że to jest e, belgijskie piwo. No, piana idealna, e, kolor piękny. Dla laika, e, jak opisać specyficzność e, właśnie tripla, czyli e, belgijskie piwo?
Przede wszystkim te piwa belgijskie, o których tu mówimy, ten triple, quadruple, to są piwa raz, że oczywiście mocne, ale dwa, co jest dla nich bardzo ważne, one są refermentowane w butelce, to znaczy w butelce są żywe drożdże, które to piwo nagazowują bardzo mocno, dlatego czuję, że ono jest takie musujące prawie jak szampan i one są, mimo że nie ma tam żadnych owoców, są dość owocowe w aromacie, w smaku. Wydają się lżejsze niż są naprawdę, no bo to jest przecież piwo, które ma dziewięć do dziesięciu procent alkoholu. No i przede wszystkim jest to też piwo, jak na ten woltaż wręcz bym powiedział, orzeźwiające.
Marcin, widzę, że mamy jeszcze jedno piwo na stole. Co to jest?
E, to jest Komes poczwórny, czyli również piwo w stylu belgijskim, ale tym razem quadrupel.
Okej. Okej. Czyli spróbujemy ją.
Jak najbardziej.
Powiem Ci, że jak sama nazwa wskazuje, mamy tutaj kolor bursztynowy. Co opowiesz e, troszkę więcej o quadrupel? Co to jest quadrupel?
Quadrupel przede wszystkim jest piwem belgijskim troszkę mocniejszym od tripla, ale jak widzisz po barwie, dodajemy tutaj też troszkę ciemnych słodów, żeby ta, to bogactwo słodowe było większe, ale przez to też w odróżnieniu do tripla tych nut chmielowych jest mniej, bo aż tyle chmielu nie idzie tutaj do chmielenia na zimno, więc tu za cały aromat i większość smaku odpowiada to, jaka kompozycja słodów była w tym piwie.
Mhm.
Santé, cheers.
Santé, santé.
It's a good, uh, it's good, uh, Marcin. Uh, I think you can compare it to a, a, a Belgian Abbey Ale. In the aftertaste, you have like the sweet notes of uh, figs and dates coming from the dark malt of the of the beer. So uh, yeah, I think it's a I think it's a good one.
Oczywiście jest troszkę zmętnione po tej długiej podróży w samolocie, no ale normalnie jest oczywiście perfekcyjnie klarowne.
Jest mocniejsze zdecydowanie w, za, w, w smaku, zapachu też. No i bardziej słodkie dla mnie niż, niż poprzednie.
I think you can uh, can say that uh, if you put them uh, between uh, Uh, Belgian beers in a blind tasting, uh, they would never uh, uh, be, be known as Polish beers. They would be a good Belgian Abbey Ale or a good Belgian beer. So uh, congratulations, man.
Brawo.
Yeah. A couple of years ago, we did an experiment. We've we created an, an, a nitro version of our, our Abt twelve. So uh, are you in for that? Uh, and I think Pascal will be the perfect person to pour it from the, the draft tower.
Jak ja lubię swoją pracę. A ty?
Mm. Ja też. Zwykła, zwykła. I tak niezwykła, ale podstawowa wersja e, dwunastki z San Bernardusa to jest piwo, za którym ludzie szaleją, nie tylko w Belgii, bo przecież w wielu krajach. Ale spróbowanie czegoś, czego nie można spróbować właściwie no prawie że nigdzie indziej na świecie, tylko tutaj na miejscu, czyli e, dwunastki z Bernardusa wysyconej azotem, co zresztą było widać, jak ona pięknie, kaskadowo się e, nalewa w szklance, no to to jest zupełnie inne doznanie.
So Pascal and Marcin, thanks for visiting Saint Bernardus. Whenever you're in the country, feel free to visit, to give, just give me a call or... Uh...
Dziękuję serdecznie. To samo jak będziesz w Polsce, to daj znak, pokażemy Ci Warszawę, pokażemy Ci Polskę. Mam nadzieję, że po tym odcinkiem to dobrze zrozumiałeś, że frytki pochodzą z Belgii, a nie z Francji, mimo że na całym świecie mówimy na nie French fry po angielsku. I pamiętaj o tym, że nie musisz wyjechać do Belgii, żeby się delektować pysznym piwem belgijskim. Tymczasem napisz mi w komentarzu, jeśli chcesz ode mnie więcej takich wyjazdów, zasubskrybuj kanał, jak jeszcze tego nie zrobiłaś i koniecznie zajrzyj na mój profil instagramowy. Życzę Wam dużo zdrówka i do zobaczenia. Trzymajcie się.